Wielkanoc jest czasem radości oraz świętowania nadziei i życia. Obecna sytuacja w Europie sprawia, że tegoroczne obchody Wielkiej Nocy obciążone są świadomością cierpienia i utraty nadziei przez wielu ludzi. Ale jest to jednocześnie okazja do zatrzymania się i refleksji, zwłaszcza teraz, kiedy prawda umiera albo już umarła. Nadszedł czas docenienia tego, co w życiu ważne, docenienia własnego życia i ludzi wokół siebie. Warto zrozumieć, że każdy z nas ma wpływ na kształtowanie cząstki tego świata, bo po to tu jesteśmy. Szerząc dobro wokół siebie, zmieniamy świat na lepszy. Niech te święta wielkanocne będą odrodzeniem nadziei i radości ze spotkań z rodziną, przyjaciółmi, znajomymi, z drugim człowiekiem. Radością z małych przyjemności i własnego istnienia.